Mobbing to słowo, za którym kryje się zjawisko, przed którym drżą pracownicy, ale którego powinny obawiać się również firmy. Jak wygląda, jakie zmiany w prawie szykowane są w najbliższym czasie? O tym będę dziś rozmawiać z Katarzyną Matyjewicz, działaczką i ekspertką antymobbingową. Cześć Katarzyno.
Witam serdecznie. Cześć Piotrze.
Katarzyno, chciałem zacząć od tego, że jakiś czas temu napisałem z żoną książkę o przemocy wobec dzieci i nie mówię tego, żeby się chwalić, ale żeby wspomnieć o tym, że z tej książki wybijał taki fakt, że tak naprawdę według ekspertów nie ma rodziny bez przemocy. Przy czym ta przemoc może oczywiście różnie się objawiać. I właśnie w tym kontekście chciałem cię zapytać, czy nie jest czasem tak, że nie ma też firm bez zachowań mobbingowych? Czy każdy z nas kiedyś stał się ofiarą takiego zachowania? Nie mówię mobbingu jako takiego, ale chociażby zachowań noszących takie znamiona.
Zanim zaczniemy, chcemy podziękować Wam, że jesteście z nami.
Dziękujemy. Wspólnie z Wami rozwijamy niezależne dziennikarstwo, rozliczamy polityków i patrzymy władzy na ręce.
Goniec jest dla Was. Wciąż jednak ponad połowa z Was nie subskrybuje naszego kanału.
Razem możemy to zmienić, a im więcej subskrypcji, tym więcej jakościowych materiałów.
Zachęcamy Was także do wspierania naszego kanału na patronite.pl/goniec.
Za każdą formę wsparcia mamy dla Was przygotowane unikatowe bonusy, a także niespodzianki.
Bądźcie z nami, bijcie rekordy, wspierajcie wolne media.
I teraz zobacz, zaczęliśmy od tego, że mobbing to przemoc. Jak mówię o mobbingu, myślimy tutaj o środowisku pracy i o ludziach dorosłych, ale tak naprawdę mobbing to jest dokładnie to samo, co bullying w szkole. To jest dokładnie to samo, co nękanie rówieśnicze.
Okej.
I na tym przykładzie widać to lepiej, jak bardzo jest to szkodliwe.
Mhm.
Załóżmy, że jeden uczeń nęka innego ucznia w klasie i wszyscy to widzą.
Mhm.
I tutaj wszyscy dorośli rozumiemy, że poszkodowanym w tej sytuacji nie jest tylko ofiara nękania, tylko tak naprawdę wszyscy są ofiarami.
Mhm.
Nawet ten, który nęka, też jest ofiarą tego, że postępuje agresywnie i że coś takiego, że ta agresja w nim zostaje, że na tą agresję mu się pozwala, że on się uczy, że można.
Mhm.
Mało tego, wszyscy, którzy to widzą, chociaż nie są ofiarami, wszystkie dzieci dostają informację.
Mhm.
Po pierwsze, świat to dżungla, zwycięża silniejszy. Po drugie, to jest dozwolone.
Mhm.
Nikt nie staje, że tak powiem, w obronie słabszego, czyli jeżeli mi się coś stanie, To nikt nie stanie w mojej obronie. I totalnie się sytuacja zmienia, jeżeli ta klasa byłaby zgrana i jeżeli ta klasa by sobie na to nie pozwoliła. I zobacz, i wtedy nie dochodzi do tego nękania, albo ta osoba, która jest nękana, po prostu ma silne wsparcie społeczne. I wszyscy rozumiemy, na ile to działa. I jeszcze jedna rzecz. Ja jak się uczyłam w szkole, to było bardzo dawno temu, naprawdę kilkadziesiąt lat temu.
Okej.
I wtedy było jeszcze inaczej. I na przykład nauczyciele robili może o wiele więcej już dzisiaj niedozwolonych rzeczy. A za naszych rodziców to jeszcze w ogóle, prawda? Za naszych rodziców było bicie, linijki, tak.
Linijki.
Za moich czasów już nie była bicie, ale były różne sytuacje, które absolutnie teraz w ogóle by nie przeszły. I na przykład ja pamiętam, że jak chodziłam do podstawówki, to mieliśmy taką panią przed emeryturą, która szybko się denerwowała, jak ktoś czegoś nie wiedział i rzucała w uczniów, co miała pod ręką. Jeżeli miała gąbkę, to gąbką. Spoko. Jeżeli miała kredę, to kredą. I to też nie było. Natomiast jeżeli miała cyrkiel drewniany albo drewnianą linijkę, to rzucała cyrklem. I rzucała, naprawdę rzucała jak leci, albo rzucała dziennikiem. I teraz tak, czy to dla nas była trauma? Piotrze, mogła być, ale nie była. A nie była dlatego, że my byliśmy zgrani. My się z tego potrafiliśmy śmiać. Jeżeli ktoś oberwał takim cyrklem albo oberwał kredą, to zaraz miał natychmiastowe wsparcie społeczne.
Dzisiaj byś to obejrzała w mediach społecznościowych.
Dzisiaj bym, tak, to prawda, dzisiaj byłby z tego viral.
Tak.
Natomiast wtedy, zobacz, na to nikt nie reagował. Nie reagował na to wychowawca, to było normalne. No po prostu ta pani tak ma, jest tuż przed emeryturą, trzeba się uczyć. Po prostu nam mówili, to jej nie drażnijcie, nie? Po prostu odrabiajcie lekcje i tyle. Ale zobacz, my nie mamy traumy, bo my byliśmy zgrani. My teraz mamy przez to anegdotki. Jak się spotykamy, to wspominamy, a pamiętasz, jak dostałeś kiedyś cyrklem albo mokrą gąbką, jak ci przejechała po twarzy, i to jest ta różnica, czyli to wsparcie społeczne, to czy my mamy oparcie w naszym zespole, decyduje, czy to będzie trauma, czy nie. I dokładnie to samo działa w pracy i dokładnie to jest jakby, ja uważam, że to jest moja osobista misja. Mówienie o tym, że to my możemy się przeciwstawić mobberowi i to niesamowicie skutecznie. Jeżeli to, co mówi mobber, jest trucizną, to my mamy odtrutkę. My jako koledzy z pracy. I o ile ogólnie wsparcie jest ważne, czyli nie wiem, jeżeli ja bym faktycznie cały czas podważała wszystko, co mówisz, poszedłbyś do domu i twój partner, partnerka, twoja rodzina albo twój przyjaciel, przyjaciółka powiedziała, oj, ale to nie jest nieprawda, Piotrze, to jesteś wspaniały, ale jaki jesteś cudowny, no to byś sobie powiedział, no super, że tak mówi, ale co mam mówić z moją przyjaciółką? Co mam mówić z moim partnerem, nie?
Ale jeżeli to mówi ktoś, kto cię zna z pracy i powie: Piotrze, przecież ja z tobą pracowałam.
Ma to inną wagę.
Ma to zupełnie inną wagę. Jest to o wiele bardziej wiarygodne w tym kontekście mobbingu w pracy i to jest w naszych rękach. My to mamy, możemy dawać to wsparcie.
To bardzo istotne, o czym mówisz, również to, że mamy lekcję do odrobienia jako społeczeństwo trochę wcześniej, czyli już na poziomie szkół, chociaż pewnie też wyzwaniem jest to, co widzimy od czasów pandemii, czyli tych rozpadających się więzi społecznych.
Absolutnie tak.